Jestem w Peugeot pięćset osiem, wersja kombi. Aha, to tak najwięcej widać. Auto z dwa tysiące dwudziestego roku. Benzyna jeden sześć, sto osiemdziesiąt koni. Automat i selektor trybu jazdy. Fantastycznie się klika. Czuć luksus, podniecenie. A przy okazji klikania wybieramy tryb jazdy. Wpływa na dynamikę silnika, zawieszenie, rozwiązanie skorelowane z silnikiem jeden sześć benzynowym stuosiemdziesięciokonnym. Może nie w tą stronę. Voila. Czy ja mogę to sobie gdzieś ustawić? Chyba nie. Konfiguracja. Nie, tylko deskę rozdzielczą tak naprawdę mogę sobie tutaj po swojemu przeklikać. Wspomaganie jazdy. Komputer. I kiedy zatwierdzę, dane, które sobie przeklikałem na ekranie multimedialnym, będą widoczne na ekranie samochodu. Dadę. Skrzynia biegów po kablu, tryb ręczny, tempomat, dwie funkcje, tempomat i ogranicznik prędkości. Przyciskami z tyłu ustawiamy przycisk M E M wtedy, gdy na prędkościomierzu ograniczenie prędkości, auto się ustawi do prędkości z ograniczenia. Kieszonka na przykład na bilet parkingowy, przycisk dezaktywacji asystenta utrzymania się na pasie ruchu. Kawał fajnego, żeby nie powiedzieć fantastycznego auta. Serdecznie gratuluję przyszłemu posiadaczowi.